No, siemka widzowie, z tej strony Sław i dzisiaj, słuchajcie, gramy sobie, no może nie gramy, ale jednak tak, na pewnej aplikacji, która się nazywa lichess.org, to jest ogólnie aplikacja o szachach. I jeżeli dla niektórych może się to wydawać nudne, to chciałbym wam coś pokazać. Klikamy zagraj, nowa partia. Nie, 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 inaczej. Zadania szachowe, nauka, ble, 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 ble. Lichess.org. O, jest, zagraj z komputerem i mamy standard, co nie, bo tu jest odmiana. I chciałbym wam na przykład pokazać hordę. Weźmy białe i patrzcie na to, ile mamy tych. Dlatego to nagrywam, ponieważ tu są różne fajne tryby. Siupu. I tak to się robi. Stockfish poziom pierwszy, czyli najłatwiejszy. Wiedziałem. On mi zagraża, ale on tutaj jeszcze jest. Ale się wycwanił. Pewnie, że on. Ajajaj. Aj, caramba. Samito capricciosa, jo. Ty capricciosie. Nie wolno tak. Więc widzowie, zostawcie subika i lajka na moim kanale, jeżeli takie odcinki wam się podobają. Biedactwo, nie ma gdzie uciec ten królik. <laughs> Heppu! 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 Tu, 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 tu. Tą wieżyczkę. Pu, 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 pu. I hop. Ale łatwo z nim, widzowie. Hop. Hop.
Próbuj dalej, mały gałganie, he. Zobaczymy, co powiesz na to. Mat, zwycięstwo białych. Proszę bardzo, widzowie, wygraliśmy. <laughs> Lichess. I teraz znowu zagraj z komputerem. <clears throat> I mamy hordę. Crazy House? Co to jest Crazy House? A, że musimy różne pionki wybrać. Centralne pole. Teraz koniem tutaj. Proszę bardzo. Mamy już zbitego jednego tego. Wychodzę tutaj tym. Zbijam mu tego, to był bardzo zły wybór. A jednak nie. Drugim koniem tutaj. Ajajaj, karamba. Capricciosa, jo. Zrobimy roszadę sobie. A wyjdę sobie hetmanem tutaj. Jakby ich tutaj zrobić? Tego tu. Tego tu. Tego tu. Jest dobrze, jest pięknie. Tego tu i myk. Robimy ich. Tego tu, pyk. Co jest, widzowie? <laughs> Co się tu dzieje? Tego tu, myk. Robimy ich wszystkich. <laughs> Ale jajca. Widzimy sobie tym tu. Mamy odsłoniętego tego. Takiego, tego.
Hehe, puu! Musimy jeszcze hetmana i konia mu zbić. Proszę bardzo, hetmanik nasz. Teraz jeszcze tylko koń. No i pyk, konik. He. Zebraliśmy totalnie wszystko. Myk. Konik drugi. Myk. <laughs> Ale jajca dlewajca. Myk, pionek. Takich rzeczy to widzowie nikt nie widział. Hop. I on mnie tu teraz teoretycznie powinien zbić. Nie zbił. A to ja sobie wyjdę nim tu. Proszę bardzo. Teraz nim tu. On mnie zbije. Dokładnie. Tutaj. Co? Jak ty oko... Co? Że co? Aha, bo chyba z tego co wiem, to jak ktoś nam zbije, to my wtedy jakby dostajemy go. Czy ktoś z naszych jest zagrożony? Nie, ale mogę sobie dać tu, bo co mi szkodzi. <laughs> A tego dam tu, bo co mi też szkodzi. To, że mnie zbije, to tam nic nie znaczy. Hop. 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 O nie. Co? Ja nie chciałem tu wcale kliknąć, widzowie. On co chwilę sobie figury. A. Co za typ? Typ, tyryp, typ, typ. I ja sobie go mogę postawić gdzieś chcę se? To robimy tak. Aha. A co jakbym sobie drugiego hetmana postawił? Ale jajca! Ha! Tym hetmanem go sobie osaczę tu? <laughs> A tym hetmanem sobie go osaczę tu. <laughs> I tym pójdę se tu. Tu, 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 tu. <gasps> O, żeż ty. Not. Not, not, not. Not, not. Rewanż? Co? Pat! Remis, widzowie. Aha. <laughs> Tym razem zremisowaliśmy. Zagraj z komputerem. Widzowie. Nie, nie, nie czas, nie czas, nie czas. Triczek. Horda. Atomic. Czyli, widzowie, teraz będą pionki wybuchać dookoła. Pyk i patrzcie na to. Zbijemy sobie kogoś zaraz. Patrzcie. I on nas zbił i przez to straciliśmy pionki. Że jakby wiecie co, bierki w szachach. On tak chce, żebym ja to zrobił. On bardzo to chce. A ja sobie zrobię roszadkę, bo czemu nie? Totalnie nie wiem, co robię, ale no robię. <laughs> Jeżeli on pójdzie tu, to ja bym go mógł zbić tu. Czyli ja sobie idę tu. On teraz idzie tu. No idź tu. Hetmanem idę se tu. On idzie koniem tu. Nie ga... O nie. O no, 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 no. O no, o no, no, no. Aha. <laughs> Pięknie. Wariant zakończony. Zwycięstwo białych. Totalnie wybuchłem mu króla. <laughs> Widzowie, ile już trwa? 11 minut. Ostatni trybek. Oj, ostatni. Zagraj z komputerem. Co to jest From Potion? Nie, nie chcę w to. To wygląda jak zwykłe szachy, czyli nie chcę. Zagraj z komputerem i wiecie, co wezmę? Racing Kings. Czyli wyścig. Siup. <laughs> I... Ożeż ty! <laughs> Haha, i co teraz? Hapu! I hetmanem. Hapu!
Hopu! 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 Co się dzieje? Halo? Mogę się ruszyć już? Tym się nie mogę ruszyć, nie wiem czemu. Zobaczymy, co powiesz, jak ja tutaj pójdę, he? O kurde. He, za to ten mnie tu nie zbije. O kurde, zbił mi konia. Ale ja mogę tak, pół. Pyk. Teraz ruszę się tym. Tutaj. I później polecę tu w prostej linii. Nie, to tutaj. Dobrze. Mogę? Nie mogę? Tutaj mogę. Lecę od razu tu, teraz królik. Królik, lecisz. Lecisz, królik. Czemu nie mogłem się ruszyć do przodu? Do przodu. W bok. Nie wiem czemu, ale... O kurde. Tutaj. Zaraz go wy... O nie. Nie zrobisz tego. Nie zrobisz tego. Hapu! <laughs> Zwycięstwo białych. Łatwo z tobą, ziomeczku. Hapu! I co? I robot nie jest taki mądry. I widzowie, ja już kończę ten odcinek, ale chciałbym powiedzieć tylko tyle, że już niedługo będę chciał nagrać pewną grę z Dominikuchem. A jest to ona, One Armed Robber. Bo jeżeli ktoś nie wie, To wchodzicie sobie w ten tutaj kanał. Wchodzicie w wideo. Ja nic nie promuję, proszę nie dawać praw autorskich. I tutaj no, i tutaj to jest ta gra, dokładnie ta. I chcę ją nagrać z Dominikuchem, więc mam nadzieję, że będziecie ją chcieli. Więc zostawcie subikę i lajka i proszę, YouTube, nie dawać mi praw autorskich. To nie jest żadne promowanie, ja tylko chcę pokazać, o co chodzi. Więc dziękuję i zostawcie subika i lajka na tym kanale. Oczywiście na moim kanale, nie promuję tamtego wcale, nie. Nie chcę dostać praw autorskich. No chyba że mnie by poprosił o promowanie, no to bym popromował. Ale dobra, zostawcie subika i lajka na tym kanale. Mam nadzieję, że się podobał odcinek. Ja was żegnam, no i pa pa!